Cześć, siemanko, z tej strony Kowallo, tak. Gram na serwerze, będzie nowa seryjka, Nether to będzie seria pomiędzy seriami. E, tak, e, to jest taki inny, to jest Survival Extreme, jak zginiesz, wracasz tutaj do takiego szpitala, tu przed chwilą byłem. E, no i rozpoczynasz grę. Możesz co trzy dni, jeżeli jesteś na spawnie, możesz odebrać kit V I P a. To tak, e, komenda, podbierasz kit V I P a albo kit gracza. Kit gracza odbierają gracze, a V I P a, e, V I P-owie. V I P-owie mają jeszcze jakieś inne komendy do wyboru. No ale teraz nie o tym. Teraz chciałem tylko wyruszyć i z-, i jakby osiedlić się gdzieś poza daleko, bo tutaj dwieście metrów od spawnu nie można niszczyć bloków. Potem jest zadupie, gdzie no tak, tak praktycznie wszystko jest rozwalone. I dopiero potem są może drzewa. O, dawaj mi jedzenie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Gdzie są może drzewa? O kurde. Mam nadzieję, że dostanie jedzenie z kit, z kit, kit V I P a. Dobra, ja teraz mogę odblokować kit V I P a. Kit... Nie, kit V I P a. Co ja mam z kit V I P-em? Kit... O Boże, bez kapsloka. Kit... Yy, gry... A... Jezu. Gracz. Co ja mam z kit V I P-em? Chciałbym go. Dobra. Mam nadzieję, że żarcie. Proszę, żarcie, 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 żarcie. Żarcie, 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 żarcie. Kurde. Kurde, kilof. Oj, to będzie nam ciężko. Będzie bardzo ciężko. Ja nie mam żarcia. Tutaj co prawda jest dużo zwierząt, ale tutaj nie można niszczyć bloków. No dobra. Co ja mam teraz zrobić? Ja nie dostałem żarcia, dostałem jak sobie... A w sumie to też nie jest złe. Ja już straciłem jedno to, bo tutaj biegałem, się z wami przywitać. Dobra, ja uciekam. Nie mogę za dużo. Tutaj tylko tutaj poza strefą P V P lekko mogę. I trzy, cztery. Szybko uciekam. Nie będę go bić. Nie będę gościa bić. O, ule. Kurde, już dwa. Dobra, się tam bije. Ludzie, ludzie biją, więc ja uciekam. Jak... Dobra, to jest jakaś... No nie można jak nic, nic, nic niszczyć, zobaczcie. Nie mogę nic... Nawet drzwi nie można otworzyć. Bardzo chętnie bym zrobił to. Lecz nie mogę tego zrobić. Muszę odejść dwieście metrów, dwieście kratek od spawna.
Zobaczcie, ile tu drzew. Gdyby tylko można było normalnie niszczyć bloki. Zobaczcie, to to będzie dwieście metrów od spawnu. Boże, tam nie ma niczego. No tam jest rozwalone, to jest takie zadupie, nie? Tutaj się nie będę osiedlać. Po pierwsze nie ma tutaj żywności, więc nie przeżyję. No mógłbym się schować w zi-, jakby no... Tutaj nie mogę nic, nic zrobić. Nie mogę nawet budować. Na zadupiu też się nie osiedlę, o widzicie już. Swoją drogą to jest serwer, ja tu gram moich dwóch kolegów. Jeżeli chcielibyście, żeby dołączyli do tej serii, to, to poproszę o tak cztery łapki w górę. Wiem, mało, pewnie u innych słyszeliście youtuberów dziesięć tysięcy i takie rzeczy. A ja mówię cztery. Poproszę cztery łapki w górę, a dwóch moich kolegów będzie też na tej serii. O, tutaj już mogę niszczyć. Zbiorę trochę kamienia może. Zbiorę tak z szesnaście. O, ja zawsze zbieram szesnaście. Super. Nie, no nie, nie wiesz. Boże, jak mi żarcie spada. Jaki ja jestem głupi. Ile oni szesnaście. Dobra, ja uważam, że mogę dać radę. Mogę dać radę, jeżeli tak będę chodzić, bo tutaj też jest tak, że jak ostatnio innym razem grałem sobie, potem to yy, to tak, kur, tak jakby no lepiej było, bo jakby, no wiecie, yy, mniej mi serduszek zadawało, uważam, niż na normalnym świecie. No ale jest super, git jest. Uważam, że co? Uważam, że jest na razie wszystko dobrze. Jak znajdę jakieś drewno, no jakby to są tu miejsca, jak się daleko pójdzie, to jest drewno. Oczywiście. No bo ja grałem na tym serwerze, nawet miałem diamentową zbrojkę. No tylko ten. No zginąłem raz. Potem wróciłem do bazy i tam nas okradli i... No i, z, no i sobie zginąłem drugi raz, żeby rozpocząć serię od nowa. Nie? No ale dobra. Yy, ja kolegom potem dam koordynaty dokładne, gdzie my się będziemy podziewać. A więc myślę, że nie będą mieli tego yy, problemu. Yy, no. Hmm. Chyba wejdę na górę. Okej. O nie, już trzy. To no jak to źle, że mi nie dało jedzenia. Jedze... Ja normalnie cały czas dawałem pół, dostawałem pół staka żarcia. A teraz dostałem... No diamentowy kilof to też dobrze, dobre. Jakbyś na przykład, byśmy na przykład do cave'a poszli, to może już będę, mógłbym mieć enchanting, no bo obsydian wykopię.
Kurde. Nie, dobra, nie mogę. Dobra, nie, mo nie mogę, nie mogę. No, jeden mój kolega ma chyba V I P a, tak, jeden ma V I P a. Więc on może nam będzie trochę pomagał, będzie dostawać lepsze rzeczy. Nie, bo może kit V I P mieć na spawnie, nie? Bo oni pewnie się też zespawnią na tamtym spawnie i też będą na spawnie. Więc tam odbierze i potem na przykład może się podzieli nawet. Nie wiem, nie wiem. Osiedlimy się gdzieś ładnie ten... Tutaj ja z doświadczenia wiem, że tu się nie można osiedlać na powierzchni. Ale też się nie można osiedlać. No jakby w ziemi trzeba się osiedlać, tylko że nie tak w ziemi, w ziemi, tak lekko w ziemi, tylko głęboko, strasznie głęboko. Musimy... Nie do końca opanowałem, jak się robi windę. A w sumie nie, planuję zrobić tak, że w miejscu, gdzie jest dużo drzew i mam, mam jedzenie, bym zrobił w jakiejś górze, bym się wkopał. Oczywiście potem wszystko ze sobą zakopał. Wkopałbym się i... Ym, no i tam y, zrobić w, y, w końcu w dół zrobić, dwie kratki w dół, oczywiście ze sobą wszystko y, zamurowywać. I też przepalić stone, żeby trochę tym stone'em dać, żeby to nie, to wyglądało tak naturalnie. Nie? Tak będę sobie tam żyć, będę zbierać diamenty. What? No i takie rzeczy, nie? Dzisiejszy odcinek miał być tylko taki wstępny i taki, gdzie szukam tym. No ale jak już mówiłem, trzy łapki, cztery, znaczy cztery łapki w górę, a będzie odcinek, a, a moi koledzy dołączą na serię. No myślę, że ten portal ma tylko jeden. O, portal! Nie będziemy wchodzić, bo mój kolega mówił, jeden z nich, że jak się wchodzi do portalu, tam cię zamurowywują i, i ten. I masz potem problem, żeby wyjść i potem cię zabijają tam. Ja sobie pozbieram obsa. Nie no, tak z cztery, żeby mieć potem na... Enchanting. No, do końca tego.
Yy, no. I tutaj widzę, ktoś otworzył jakiś straszny pak. Gdzie jest ten obsydian? Jakiś straszny kap, pakiet i coś było z Halloween. No właśnie chcę jutro, jutro jest Halloween. Chcę zrobić maraton. Ze trzy odcinki zrobię, albo z dwa. Ale nie jeden. Chcę zrobić tak. No. Chcę tak zrobić. Taki maraton halloweenowy. O, burza jest. Nie. Boże. Nie. No. Mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie. A, i pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, bo to, to dodaje otuchy youtuberowi. Pamiętajcie, każdego youtubera, którego oglądacie, subskrybujcie. No tym bardziej mnie, Kowe Minecraft. Sprawdźcie, by ten czerwony przycisk subskrybuj stał się szary. Naprawdę da, to was nic nie kosztuje, a mi to dodaje y, otuchy i, i no w ogóle wiecie. Fajnie jest, jak youtuber patrzy i ma i dostał subskrypcję pod każdym filmem. To jest super ekstra. Tak jak yy, pokonanie Ender Dragona, tak subskrypcję na kanale. No. Tak sobie wykopałem surowce. No naprawdę. Ja nie żartuję. Jak dla was pokonanie Ender, Ender Dragona jest fajne, dla mnie też oczywiście. Tak, dla, dla nas youtuberów e, subskrypcje są fajne. Nic was nie kosztuje przecież, nie, nie? No przecież nie musicie płacić za to. Po prostu klikacie i już. A potem oglądacie moje odcinki i innych. Kliknijcie w ten czerwony przycisk, żeby było szaro, naprawdę. To daje dużo tego, dużo otuchy graczowi. Myślę, że już doszliśmy, zaraz może być drewno. Myślę, że tak może być. Może już na tym odcinku zdążymy. Chyba zdążymy, bo tutaj chyba będzie świerkowe drewno, tak? Bo wszędzie, gdzie szedłem, zawsze to było świerkowe. Chyba świerkowe tu będzie drewno, ale to też ładne jest, nie? Yy, no, jak znajdziemy jedzenie, jak znajdziemy chociaż trochę żarcia, yy, to wchodzimy pod ziemię. No, wejdziemy pod ziemię sobie. Nie będziemy tam mieszać, tylko takiego cave'a. Mam kilof, nawet jakieś żelazo. Nie, pójdziemy do cave'a. Może jeszcze, no na pewno nie w tym odcinku, no ale ten. Nie.
Jeszcze znajdziemy diaksy. Znajdziemy, znajdziemy. W tym, w tej serii. Planuję jutro. Mm, wiecie co? Jutro może zrobię odcinek um, z cave'a. No jutro, wiesz, jutro e, tak, nie wiem, jeszcze tak planuję, no nie chcę, żeby ten odcinek też był taki za długi, to może tak jeszcze z trzy minuty sobie pochodzimy, tak dwie, no tak z dwie minuty pochodzimy i już ym, przestaniemy, nie? Jutro widzimy się na mar... jakby, no jeszcze nie, bo jeszcze się z wami nie mogę żegnać, bo jeszcze odcinek będzie trwał. Ale w każdym razie jutro maraton. Tak, jutro maraton, jutro kilka filmów w odstępie jakimś, nie wiem, może w odstępie pół godziny? Tak, w odstępie pół godziny będę nagrywać filmy. No, tak. Może bym zrobił dodatkowy kanał, gdzie też bym wrzucał filmy z tego, tego typu Minecraft Extreme. Swoją drogą e, zasubskrybujcie kanał mojego kolegi mm, Piotrek sześćdziesiąt dziewięć. Tak, Piotrek sześćdziesiąt dziewięć. Taki y, chłopak, y, ikonka. To, to taki chłopak, który salutuje jakby tak, nie? No, subskryb-, subskrybujcie jego. Jak już mówiłem, doda to mu otuchy. Dobra, nie chcę stracić ani trochę życia. O, o, o. Mhm. Dobra. Nie straciłem, widzicie? W sumie może, wiecie co, może ja um, poza odcinkiem tylko dojdę do e, tam, gdzie będą już drzewa. Drzewa, a i nie będę tam żadnego drzewa rąbał jeszcze. O nie! Gdzie? Skąd? Nie ma żadnej zbrojki, nie chcę się z nim klepać. Mam nadzieję, że to szkielet był, a nie jakiś inny gracz, bo tu gracze są naprawdę nieznośni. Kradną i zabijają. No, jak tutaj też nie będzie też tak, że tu będą filmy tak szybko, bo tu trzeba się zalogować w ogóle na Crafteda. Trzeba się logować, nie? Trzeba się logować, zalogować i potem pół bloki, z pół bloków, z pół bloków da się zrobić te rzeczy? No dobra, no to ja już kończę. Pa! No, no serwus, jutro się widzimy. Pa.